A więc co się stało? Ostatnio moja nieregularność trochę pewnie was zawiodła. A więc było to tak. Byłem trochę chory, ale bardziej było takie coś, mój montaż się po pierwsze rozwinął. Próbowałem też na innych platformach, wiadomo, YouTube cały czas będzie mnie, jakby to powiedzieć, najlepiej moją taką pierwszą platformą do nagrywania. Za niedługo będzie Twitch. <laughs> TikTok, Instagram, już mam konta, możecie wpadać na TikToka. Jeśli chodzi o filmy, chcę, żeby być regularny. Jeden film na co piątek, myślę, żeby było fajnie. Jak nie zdążę, to co dwa. I jak nie będę miał czasu, to będę nagrywać live'y. I właśnie za minutę robię live. A tutaj macie mój rysor subskrypcji. A dziękuję za wszystko, za to, ten. I co? Lecimy po